Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek w Parku Krajobrazowym Beskidu Śląskiego. Otoczenie być może tego nie sugeruje, ale my dziś jesteśmy w mieście. Znajdujemy się w Ustroniu, w znanej miejscowości uzdrowiskowej i turystycznej. My jednak nie będziemy się zajmować zabiegami leczniczymi, ale tematyką jak zawsze przyrodniczą, a miejsce ku temu jest bardzo interesujące i można tu poruszyć bardzo ciekawy temat. Działalność gospodarcza człowieka, na przykład działalność wydobywcza, zazwyczaj wpływa negatywnie na przyrodę, na środowisko przyrodnicze. Kamieniołomy, wyrobiska, miejsca pozyskiwania surowców skalnych zazwyczaj powodują, iż dany teren zostaje mocno przekształcony. Zniszczona zostaje roślinność, a także naruszona rzeźba terenu. Bo przecież wydobycie w kamieniołomach powoduje, iż zbocze góry albo i cała góra zostają dosłownie zjedzone przez eksploatację. Z czasem jednak takie miejsca, na przykład kamieniołomy, zostają przez człowieka opuszczone z różnych powodów, na przykład nieopłacalności się wydobycia surowców skalnych, bądź też ich zaniku. No po prostu wybrano wszystko, co było do wybrania i wtedy teren zostaje pozostawiony. I wtedy zaczyna się bardzo ciekawy proces. Otóż przyroda zaczyna upominać się o swoje. Zaczyna zabliźniać rany, które zadał jej człowiek. I bardzo szybko, stosunkowo szybko, na takim terenie, w którym była prowadzona eksploatacja i już nie jest, pojawia się sukcesja roślinności. Na dany teren znów zaczyna wkraczać przyroda ze swoim bogactwem. Przykładem może być to miejsce, w którym dziś się znajdujemy, czyli kamieniołom Skalica w Ustroniu. Jeżeli spojrzymy tutaj dookoła, trudno sobie wyobrazić, że jeszcze w latach 20., 30., 40. ubiegłego wieku prowadzono tutaj wydobycie piaskowców godulskich. Z pewnością cały ten teren zupełnie wtedy inaczej wyglądał. Nie było tutaj roślinności, która teraz porasta całe tutaj zbocza i otoczenie oraz tutaj ten fragment przed ścianą skalną. Z pewnością wyglądało to zupełnie inaczej i był tu intensywny pobór surowców skalnych.
Z czasem jednak, gdy człowiek zaprzestał tutaj działalności, wszystko to zaczęło się zmieniać. Wkroczyła sukcesja i powoli roślinność wkraczała na ten teren. Oczywiście teraz jesteśmy na pewnym etapie tej sukcesji, ale działa ona bardzo szybko, postępuje bardzo szybko. Co ciekawe, jeżeli przyroda ponownie wkracza na takie miejsca, to bardzo często ta roślinność jest zupełnie inna niż ta, która była tutaj pierwotnie. To wydaje się być logiczne, bo wyobraźmy sobie, że kiedyś tutaj z góry było zbocze, które było, załóżmy, porośnięte lasem. Człowiek ten las usunął, wybrał tutaj część materiału skalnego, czyli zjadł, tak to nazwijmy, tą górę. W związku z tym obecnie panujące warunki są inne niż były kiedyś. Było więcej otwartej przestrzeni nasłonecznionej, nastawionej na ekspozycję, więc rośliny, które tutaj wkraczały już po opuszczeniu tego miejsca przez człowieka, też były to gatunki, które takie warunki preferują. Poza tym pojawiały się również takie dziko rosnące rośliny ruderalne, czyli towarzyszące działalności człowieka. Więc ten teren porasta zupełnie inna roślinność niż była pierwotnie. To się oczywiście cały czas zmienia i ostatecznie będzie tutaj jeszcze inaczej niż jest w tym momencie, w tym roku, ale jest to kwestia przyszłości. To, co ciekawe, to fakt, iż wiele takich miejsc po latach posiada pewne walory dydaktyczne i naukowe. Bo właśnie tutaj, w miejscach, gdzie prowadzona była eksploatacja, gdzie mamy odsłonięte wnętrze góry, możemy prześledzić procesy geologiczne danego terenu. Więc jest to znakomite miejsce do tego, aby prowadzić badania naukowe, obserwować zjawiska geologiczne, geomorfologiczne, a także prowadzić działania edukacyjne i dydaktyczne, bo przecież tutaj na żywym, tak to ujmijmy, organizmie można zobaczyć, jak wygląda wnętrze ziemi, wnętrze góry, wnętrze danego terenu, z jakich skał jest zbudowane, jak to wszystko wygląda w danym miejscu. Więc takie miejsca po latach oczywiście, mimo iż była to wielka szkoda w środowisku przyrodniczym, gdy cały ten teren się już zabliźni, gdy jest już w miarę stabilny, gdy można tutaj wejść, jest on zabezpieczony, to w takich miejscach śmiało można prowadzić i prace naukowe, i badania naukowe, i poznawać geologię danego terenu, a także prowadzić działalność dydaktyczną i edukacyjną. I właśnie takie miejsca, wyjątkowe pod tym kątem, obejmuje się ochroną jako stanowiska dokumentacyjne. A co to takiego stanowisko dokumentacyjne?
Stanowiskami dokumentacyjnymi są niewyodrębniające się na powierzchni lub możliwe do wyodrębnienia, ważne pod względem naukowym i dydaktycznym miejsca występowania formacji geologicznych, nagromadzenie skamieniałości lub tworów mineralnych, to jaskinie lub schroniska podskalne wraz z namuliskami oraz fragmenty eksploatowanych i nieczynnych wyrobisk powierzchniowych i podziemnych. I tu jest właśnie tego przykład. Kamieniołom Skalica został objęty ochroną jako stanowisko dokumentacyjne w 2014 roku. Będąc tutaj w kamieniołomie Skalica bądź w innym tego typu obiekcie, który jest udostępniony, zwróćmy uwagę, jak ten teren tutaj wygląda zupełnie inaczej niż kiedyś mógł wyglądać. Jesteśmy w miejscu, o tutaj zwróćmy uwagę, całkowicie porośniętym roślinnością. Gdyby jej nie było, a widać też to też troszkę w terenie tutaj, mielibyśmy tu bardzo rozległy plac. A tam powyżej, o tam, mamy ścianę skalną, która pierwotnie była całkowicie odsłonięta, bo to właśnie z niej pozyskiwano surowiec skalny. Tutaj na placu się on gromadził i stąd go po prostu wywożono. Teraz widzimy już tylko fragmenty tej ściany skalnej. Ona już jest w znacznej części porośnięta krzewami, roślinnością, drzewami, wszystkim, co tutaj po prostu wkroczyło. Ale niegdyś było tu po prostu pusto, była naga skała oraz cały proces wydobywczy. I tak to wygląda dookoła. Tu też różne odsłonięcia się pojawiają. Tu również jest wielka ściana skalna. Taka właśnie rzeźba terenu pozostała po eksploatacji piaskowców, surowców skalnych, jakie tutaj wydobywano. No niestety współczesna działalność człowieka to śmiecenie w każdym miejscu, gdzie to możliwe. Po prostu brak słów. Ale skoro już tu jesteśmy w kamieniołomie Skalica w Ustroniu, warto może wspomnieć, co tutaj wydobywano tak dokładniej. Według literatury wydobywano tutaj piaskowiec godulski pochodzący z kredy górnej, czyli gruboławicowe, frakcjonalnie warstwowane piaskowce o barwie od szarej do zielonawej, glaukonitowe o spoiwie ilastowęglanowym, przedzielone ławicami czarnych i zielonych łupków lub zlepieńców. Wydobywane piaskowce służyły jako materiał okładzinowy budynków, czy też materiał na pomniki. Natomiast odmiany najbardziej wytrzymałe używano jako kostkę brukową oraz kamień łamany.
Czy warto odwiedzić kamieniołom Skalica w Ustroniu? Oczywiście, że warto, jak każde tego typu miejsce, tym bardziej jeżeli jest udostępnione, ponieważ są to miejsca ciekawe, bardzo interesujące. Oczywiście w takich miejscach zawsze musimy zwracać uwagę na kwestie bezpieczeństwa. Trzeba być ostrożnym, szczególnie jeżeli podejdziemy pod tą główną ścianę wyrobiska. No nigdy nie wiemy, czy coś tam nie odpadnie w danym momencie, chociaż nie powinno, ale tego nigdy nie jesteśmy pewni. Także możemy zobaczyć takie miejsca, możemy je zwiedzić, zapoznać się z przyrodą takich miejsc, z całą historią, bo zazwyczaj w literaturze takie miejsca też są opisywane. Zapraszam więc do Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego oraz na kolejne spotkania z przyrodą beskidzkich parków krajobrazowych.